Mój kuzyn podzielił się ze mną tym przepisem i szczerze mówiąc, wciąż nie opanowałam go do perfekcji. Jeśli tobie się uda, daj znać w komentarzu. Zaczynamy, oglądaj uważnie. Aby przygotować mięso, przetnij pierś z kurczaka wzdłuż na pół. Przykryj ją folią spożywczą i delikatnie rozbij tłuczkiem. Następnie dopraw ulubionymi przyprawami. Posiekaj świeżą pietruszkę i wymieszaj ją ze startym serem. Aby zapleść kurczaka, natnij go po obu stronach, tworząc równe paski. Nałóż ser z pietruszką na środek i przeplataj paski na zmianę, tak by zamknąć farsz w środku. Pokrój kilka ziemniaków w plasterki i ułóż je w naczyniu żaroodpornym. Polej oliwą z oliwek i posyp ulubionymi przyprawami. Na wierzchu ułóż zaplecionego kurczaka. Teraz szybki domowy majonez. Do wysokiego naczynia wbij jedno jajko. Dodaj kilka płatków czosnku, szczyptę soli i wlej olej roślinny. Zblenduj całość na gładką masę. Gotowym majonezem posmaruj wierzch kurczaka. Piecz wszystko przez 35 minut w 180 stopniach Celsjusza. Efekt? Serowe, sycące danie, które podbije każde podniebienie. Idealne na spotkanie z przyjaciółmi albo po prostu, żeby sprawić sobie przyjemność.